Okej, hej, cześć, witajcie, witam was bardzo serdecznie już w kolejnym odcinku, późnym odcinku, bo jest godzina dwudziesta druga. Przepraszam was za to zacięcie, ale jest strasznie późno. Dlaczego chciałem was przeprosić tutaj z pierwszej tej, bo O B S mi nawalił, chciałem dzisiaj super mega live'a zrobić i ogarniałem tego O B S-a do godziny dwudziestej drugiej. E, właśnie znaczy do tej godziny, której właśnie nagrywam i cały czas nic nie działa, nie wiem, co się z tym dzieje. Albo będę musiał formatować, no jeszcze zobaczę, to nie wasza sprawa. E, ale no cóż, dlatego mówię tak dziwnie i tak cicho, ale będziecie mieli odcinek, przepraszam was za to jeszcze raz. Jeżeli naprawię to wszystko, to będą zapowiedzi live'ów i na pewno będzie już wszystko działało, bo było wasza sto osób. Cieszyłem się mega, że zacznę live'a, a, a nikogo nie było potem, ponieważ e, no niestety, kurde, <laughs> wszystko się schrzaniło. No przepraszam was za to, ale lecimy do modyfikacji, a ostatnią tą, co robiliśmy, czyli to jest cały czas Flying Mod, który jest mega rozbudowany i chciałem wam pokazać właśnie tą modyfikację. E, teraz lecimy z czołgami, dokładnie czołgi. E, tak więc jeszcze raz przepraszam was za to moje gardło i tak dalej, no ale cóż, to jest jedyne, co mogę pokazać. Nauczyłem się, o co chodzi, klikamy, wchodzimy prawym, właśnie mamy ten czołg nasz, mega to super wygląda. <laughs> Troszeczkę się tekstury bagują, ale jest super, bardzo mi się podoba. E, klikamy R i tu mamy dać gunsy, tu dajemy magazynek do M G czterdzieści dwa, jest napisane M G czterdzieści dwa, to M G czterdzieści dwa. E, tutaj dajemy w sumie niepotrzebnie to, nie wiem, co to jest. E, i powinno działać? Tak, zobaczcie. Widzicie? E, jeżeli tutaj wchodzimy w shellsy, dajemy tank shelle. Do tanków dajemy tank shelle, e, i to tyle. I żeby nam strzelał taki, taki czołg po prostu. Możemy niszczyć wszystko, co jest naszej, naszym, naszej, naszym otoczeniu, dokładnie. Jeszcze dam na chwilę dzień, bo kurde, tak troszeczkę, trochę głupio tak w noc. Spróbujemy na przykład tamtego slime'a, zobaczcie. E. No, widzicie, opada ten strzał, ale mega wszystko rozwala. Jeszcze raz spróbujemy. No, widzieliście? Jest mega, jest mega naprawdę. Jeżeli chcemy przejść, to musimy po prostu lewym shiftem wchodzić na działko i to, to mamy te właśnie włożone nasze shellsy i możemy strzelać, co chcemy, zobaczcie. Słyszycie? I widzicie, <laughs> możemy strzelać, możemy wszystko niszczyć, wszystko dookoła i jest naprawdę mega. Okej, tak więc to był Panzer cztery, dokładnie Panzer cztery, a teraz lecimy do drugiego czołgu, który jest otóż i ten czołg. Też możemy nim strzelać, tutaj oczywiście nie włożyłem mu tu shellsów, to jest inne, wam pokażę. Wchodzimy R, on jest troszeczkę zbagowany, a tu są browingi, musimy tu wsadzić magazynek od browinga, dokładnie. Eee, I co teraz? Wow, jakieś, jakaś ścinka była. Eee, możemy być tutaj na różnych pozycjach, możemy być w środku, możemy być z tyłu, możemy być na działku, możemy być na tym działku, mm, dokładnie. Mm, I on jest bardzo wolny, właśnie to wam pokażę. Jest on mega wolny, ale jest on bardzo tankowaty. Dokładnie, jest strasznie, strasznie wolny, prawie w ogóle się nie rusza, ale po prostu jest mega tankowaty. Czyli jeżeli chcecie mieć mega tanka, na przykład na jakimś serwerze to zainstalujecie, to jest super. Dobra, lecimy z następną rzeczą, czyli mm, Gdzie to było? Czekajcie, właśnie wam chciałem pokazać. To było chyba mine, dokładnie. Anti-tank mine. Anti-tank mine, dokładnie. E, możemy tutaj położyć to i zobaczcie na to. Jeszcze tutaj jedno położę. E, taka mała ciekawostka, właśnie co sprawdziłem przed chwilą. To jeżeli jesteśmy na przykład na naszym działku i, przepraszam, to nie jest nasze działko, e, i na przykład chcemy osłonić na, nasz czołg, czyli tak jak w B F-ie, klikamy B, oczywiście strzelamy, wam tego nie powiedziałem, możemy jakiś strzałem, kurde, jesteśmy troszeczkę, no po prostu strzałami niektórymi potrafimy wysadzić taką minę. Teraz wam to pokażę. Mm, czekajcie. Okej. No kurde, muszę troszeczkę odjechać. O, czekajcie, bo to też e, oczywiście W i tak się poruszamy jak normalnie. E, do tyłu trochę. A te sterowanie czasami to się baguje. Niestety, czekajcie, muszę zrobić tak. I tam pojedziemy. Dobra. O, dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, odwracamy się. I próbujemy to strzelić. O, come, come on, come on, come on, come on. No co mnie wyrzuciło? Goddammit, nie chciałem. A tam z tyłu są płotki. Właśnie czasami się tak baguje, że są, tam są płotki. A no po prostu chciałem wam pokazać, że możemy taką minę, no, y, wysadzić. Właśnie, udało się, w końcu. Możemy taką minę wysadzić, ale jeżeli... Muszę z tego wyjść, naprawdę. Jeszcze, jeszcze raz pozostawię tego panzera. Jeżeli taki nasz panzer albo inny, inna rzecz trafi na przykład na minę, zobaczcie, to on po prostu wybucha i potrafi zniszczyć taki czołg, więc to było mega. Lecimy następny. Okej, teraz zostały nam e, samochody bojowe i dokładnie tak jak tam e, możemy ich używać. One są takie, one niczym się nie różnią, tylko są U S A i, znaczy kolorem się różnią, bo są Niemczech, z Niemiec je, są i z U S A Army, dokładnie. E, I możemy tak, usiąść z tyłu, znaczy usiąść z przodu, usiąść z boku, usiąść z tyłu na działku. Dokładnie. B oczywiście strzelamy i tak jak zawsze kierujemy normalnie. Czyli klikamy R, tu mamy guns, tu mamy akurat M G czterdzieści dwa i możemy jechać. E, teraz chciałem wam pokazać, on strasznie driftują te samochody. O, widzicie? Taki drift. <laughs> Mega to wygląda. Sorki za moje takie zaspanie, no ale chciałem was nagrać nawet jeżeli nie za dobry odcinek, to żebyście chociaż mieli i się nie nudzili. Lecimy dalej, kurde, żebym tu nie wpadł. A, dobrze, że ten model jest y, trzykratkowy, to nie wpada do takich. No, mm. No po prostu taki samochód chyba, jeżeli dobrze myślę, potrafi przejechać takiego, takiego na przykład kurczaka. Zaraz zobaczę, wyceluję, no to w świnie chociaż. <laughs> Tym się kieruje po prostu, nie no, mega. Okej, czekajcie. Eee. Przejechałem? Aha. Wow, no to było epickie. <laughs> Ta modyfikacja. Ale chciałem wam właśnie pokazać, że można takim czymś przejechać, na przykład moba. No i wysiadamy i on dalej jedzie, to jest też naprawdę super. Widzicie? Aż uderzy tam gdzieś. I teraz wyprzedzimy, poje-, o Boże, pojedziemy na przykład tym. No i co? To było na tyle. Ja się z wami żegnam, hej, cześć, na razie, do następnego odcinka. Mam nadzieję, że to było mega. Tak więc na razie.